Dzień dobry, dzisiaj odpowiemy na bardzo ważne pytanie, a mianowicie, czy naukowiec może wierzyć w cuda? I w tym celu zajrzymy do najnowszej książki o tym właśnie tytule, której autorem jest Ian Hutchinson, brytyjski naukowiec i fizyk z M I T u, czyli Massachusetts Institute of Technology. Ale zacznijmy od początku, bo na tak zwany chłopski rozum to zdawałoby się, że nauka wyklucza cuda. Że to właśnie dzięki nauce raz na zawsze mogliśmy skończyć z tymi bajkami o cudach. Wiemy, jak działa przyroda, opiera się ona na powtarzalnych procesach i nie może być mowy o żadnym łamaniu zasad tej przyrody, bo one są nienaruszalne. A jak zdarzają się w naszym życiu niewyjaśnione rzeczy, to twierdzimy zwyczajnie, że nauka jeszcze ich nie wyjaśniła, ale to tylko kwestia czasu, kiedy wszystko zostanie wyjaśnione. I wówczas pojawia się Ian Hutchinson i mówi: proszę Państwa, to nie tak. Po pierwsze, nauka nie jest w stanie wyjaśnić wszystkiego. Ona ma swoje granice. Nie wyjaśni między innymi tego, czym jest sprawiedliwość, czym jest miłość, przyjaźń. Poza tym nauka zajmuje się zjawiskami powtarzalnymi, a nie pojedynczymi. Mało tego, Ian Hutchinson twierdzi, iż założenie, że prawa natury są nienaruszalne, po prostu i zwyczajnie nie jest doktryną nauki. Takie założenie jest już światopoglądem naukowców, którzy nie dopuszczają do swojej głowy myśli, że może istnieć coś więcej niż świat materialny. Ian Hutchinson w tej książce odpowiada na bardzo ważne pytania, między innymi o tym, czym w ogóle jest cud, czym jest wiara, czy naukowcy mogą być ludźmi wiary, czy istnieją dowody na istnienie Boga, dlaczego mamy wierzyć właśnie w tego biblijnego Boga, a nie w jakiegoś innego. Jak naukowiec czyta Biblię? I na te pytania, i te pytania są bardzo autentyczne. One rzeczywiście padają z ust wielu ludzi. I autor sam zebrał je podczas spotkań ze studentami przez wiele lat swojej działalności akademickiej. Czy odpowiedzi Iana Hutchinsona są dobre? Tak samo dobre jak te pytania? A to już zależy, czy podchodzimy do nich z otwartym umysłem, bez wcześniejszych założeń, że cuda są niemożliwe. Wówczas w tych odpowiedziach możemy znaleźć i prawdę, i sens, i logikę.
Ale to, co najważniejsze moim zdaniem w tej książce, to świadectwo Iana Hutchinsona. On jest świadkiem Chrystusa i nie boi się o tym mówić. Mówi, że zaufał Bogu, zaufał Jezusowi, choć kiedyś podzielał również zdania swoich rówieśników, że religia i wiara są w pewien sposób dla człowieka ograniczające. Dla niego nie tylko nie są ograniczające, ale prowadzą ku autentycznemu nawróceniu, zmianie myślenia i zmianie umysłu. Książkę Czy naukowiec może wierzyć w cuda? Profesor Mead odpowiada na pytanie o, pytania o Boga i naukę Iana Hutchinsona. Kupicie w naszej księgarni ContraGentiles. Tam także cała sekcja naszej czytelni o relacji wiary i nauki. Tam Was serdecznie zapraszam. Linki znajdziecie w komentarzu, w komenta-, nie, w opisie. W opisie będą linki. A o cudach, naukowcach i o książce mówiła Małgorzata Madej.